W pracy na etacie każdy chce lepiej zarabiać, ale mało kto zastanawia się, w co inwestować, aby zwrot był najwyższy. Często wydajemy pieniądze na rzeczy, które nic nie zmieniają, a omijamy wybory, które mogą ustawić nas na lata. Na sobie przekonałem się, jak ogromną różnicę robi kilka dobrze podjętych inwestycji. W tym odcinku opowiem Ci o takich, które realnie podnoszą wartość Twojej pracy i najmocniej procentują w przyszłości. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Kiedy inwestowałem jeszcze na etacie, no to to nie jest tak, że giełda czy krypto były jakimś moim pierwszym wyborem. Pomnażanie majątku jest ciekawą opcją, no ale ma sens dopiero wtedy, gdy tego majątku trochę jest i po prostu jest co pomnażać. Inwestowanie na giełdzie wiąże się z ryzykiem. Wkładasz tam tylko to, co możesz stracić. To nie jest środek do stania się milionerem, to raczej zabezpieczenie pieniędzy przed inflacją w długim terminie i być może zapewnienie sobie lepszej emerytury. Świetnie ten temat pogłębia książka Morgana Housela o nazwie Psychologia pieniędzy. Polecam Ci, fenomenalna pozycja. Znajdziesz w niej odpowiedź na pytanie, czy mam się skupić na zwiększaniu zarobków, a może to już etap, gdzie więcej da mi skupianie się na właśnie pozyskiwaniu wiedzy związanej z inwestowaniem. Gdy pracujemy na etacie, naszym największym aktywem jest nasza zdolność do zarabiania. To jest taka nasza spółka, w którą jesteśmy wpięci przez całe życie zawodowe. Każdy nasz wybór finansowy i czasowy albo podnosi jej wartość, no albo po prostu przepala pewien zysk w postaci chwilowej przyjemności. I żeby była jasność, no nie mam nic przeciwko przyjemnościom. Chodzi tylko o to, żeby nie pomylić ich z inwestycjami. Pieniądze w łatwy sposób kojarzymy z inwestycją, a czas? Spróbujmy go przeliczyć. Przyjmijmy, że minimalna stawka godzinowa to około dwadzieścia pięć złotych na rękę, czyli w najtańszym wariancie każda godzina naszego życia kosztuje właśnie tyle. Zapamiętaj tę wartość, bo za chwilę zobaczysz, jak ogromne pieniądze zostały już przez Ciebie lub Twoich bliskich zainwestowane w karierę i dlaczego każdy kolejny krok rozwojowy ma sens, nawet jeśli na początku wydaje Ci się niewygodnym wydatkiem. Mówi się, że edukacja publiczna jest darmowa, no ale to tylko pozór. Studia dzienne oznaczają pięć lat bez możliwości pełnoetatowego zarabiania, czyli pięć razy po około pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych potencjalnego utraconego dochodu. No i jeżeli przyjmiemy oczywiście wyjściową stawkę, o której wspominaliśmy. Dodajmy do tego koszty utrzymania poza domem, dojazdy, materiały edukacyjne i nagle okazuje się, że studia kosztują około trzystu do pięciuset tysięcy złotych. W internecie bez problemu znajdziesz raporty i badania, które potwierdzają tę wartość. Dlaczego zatem podejmujemy studia? No bo chcemy zarobić więcej niż ta wspomniana dzisiaj już najniższa krajowa. No i słusznie, bo w horyzoncie dziesięciu lat inwestycja w studia statystycznie się zwraca. Osoba po studiach ma szansę dojść do poziomu załóżmy pięćdziesięciu złotych na godzinę lub wyżej, co daje około osiemset tysięcy złotych przychodu w tej samej dekadzie, czyli o kilkaset złotych więcej niż na najniższej krajowej. Dalsze trzydzieści lat kariery to już czysty zysk. Liczymy oczywiście horyzont czterdziestoletniego czasu pracy do emerytury. Co z tego wynika? No, że każdy z nas ma za sobą ogromną inwestycję w edukację publiczną, choć często tak na to nie patrzymy. Im więcej się uczymy, I im bardziej jesteśmy efektywni, tym jest większa szansa na wyższą stopę zwrotu z tejże inwestycji. Niezależnie od tego, czy skończymy jako specjaliści, menadżerowie, dyrektorzy, być może właściciele firm. No bo edukacja potrafi pobić zyski z giełdy, krypto i nieruchomości <laughs> nawet razem wziętych. Proponuję Ci spojrzeć na inwestowanie w trzech kategoriach, które omówimy po kolei. Pierwsze to inwestycja w kompetencje, które podnoszą Twoją stawkę godzinową, nawet jeśli oficjalnie jeszcze jej nie widzisz na pasku wynagrodzeń. Druga inwestycja to taka, która zmienia kształt Twojej kariery. To są inwestycje pozwalające przeskoczyć na inne stanowisko, na inny poziom albo w ogóle zmienić branżę. Trzecia to inwestycja w tożsamość zawodową i sposób pracy, które to sprawiają, że to, co już umiesz, zaczyna działać kilka razy mocniej. Zacznijmy od tej pierwszej, najbliższej naszej codzienności. Pracując w korporacji, jesteś rozliczany z efektu w jednostce czasu. Nikt tak tego nie formułuje wprost, ale system działa bardzo prosto. Im więcej wartości dostarczysz w tych samych godzinach, tym łatwiej uzasadnić Twoją podwyżkę, no albo awans. No i tym łatwiej też później zmienić firmę na taką, która lepiej płaci. Najbardziej oczywisty, ale wciąż niedoceniany przykład to narzędzia, w których spędzasz najwięcej czasu. Jeżeli sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent Twojej pracy dzieje się w Excelu, PowerPoincie, jakimś systemie E R P, narzędziach raportowych czy jakimś C R M-ie, no to znajomość ich na poziomie zwykłego użytkownika no jest po prostu taką drogą formą marnowania własnego potencjału. To trochę tak, jakby świetny kierowca całe życie jeździł tylko na pierwszym biegu, no bo nigdy się nie zagłębiał w działanie skrzyni biegów i nie wiedział, że tam są jakieś kolejne. Inwestycja w lepszą obsługę głównego narzędzia pracy ma jedną piękną cechę. Zwrot zaczynasz czuć bardzo szybko. Uczysz się skrótów, automatyzacji, lepszego, nie wiem, układu raportów, jakichś szablonów, makr. Nagle okazuje się, że to, co robiło się trzy godziny, zamyka się w, nie wiem, czterdziestu minutach. No i teraz najważniejsze. Jeśli wykorzystasz te odzyskane dwie godziny na kolejne bezmyślne zadania, zwrot będzie ograniczony. Ale jeżeli świadomie użyjesz ich na branie na przykład jakichś ciekawszych tematów, wskakiwanie w projekty, których inni się boją, pokazywanie się szefostwu w miejscach, gdzie liczy się jakość, a nie samo odklepywanie jakichś kolejnych pliczków, no to ta jedna inwestycja zaczyna pracować jak dźwignia. Na swoim przykładzie widzę, że każda złotówka włożona w lepsze rozumienie narzędzi, na których stoją moje wyniki, no wielokrotnie się zwróciła. Gdy potrafisz zrobić raport lepiej niż inni, no to nie jesteś już tylko tym gościem od Excela, tylko zaczynasz powoli być osobą, która ułatwia decyzje biznesowe. A za ułatwianie decyzji, szczególnie finansowych czy jakichś sprzedażowych, płaci się w firmach zupełnie inne stawki niż za samo wklepywanie cyferek w arkusz kalkulacyjny. Druga kategoria inwestycji to te, które zmieniają kształt twojej kariery. Mówiąc prościej, nie tylko przyspieszają drogę, którą już idziesz, ale pozwalają wejść na zupełnie inny poziom. Niewielu pracowników etatowych myśli o sobie w taki sposób. Wiele osób traktuje karierę jak coś, co się jakoś ułoży, nie jak obszar, który można świadomie projektować. No przecież tak samo jak w finansach istnieje pojęcie procentu składanego, w karierze istnieje coś w charakterze takiego rozwoju składanego. Każda nowa umiejętność nie tylko daje ci efekt tu i teraz, ale łączy się z poprzednimi i tworzy przewagę, której inni nie mają. Najlepszym przykładem jest specjalizacja. Jeśli pracujesz w finansach, nie wiem, logistyce, H R-ze, marketingu, I T, no to masz dwie opcje. Albo robisz to, co wszyscy, albo robisz to, co wszyscy, plus dodatkowo coś jeszcze. I to coś jeszcze często nie musi być niczym jakimś ekstremalnie trudnym. Może to być znajomość, nie wiem, analizy danych w Power B I, solidne rozumienie procesów biznesowych, umiejętność pracy projektowej, ogarnięcie jakiejś automatyzacji, niech będzie w Excelu, lepsza znajomość Copilota albo jakieś podstawy S Q L-a. Jedna z tych umiejętności potrafi zmienić twój profil zawodowy tak mocno, że nagle przestajesz być jakimś zwykłym analitykiem, a zaczynasz być kimś z pogranicza dwóch dziedzin. Tacy ludzie to złoto na rynku pracy. Kiedy pracowałem jeszcze na etacie, miałem moment, w którym zrozumiałem, że jeśli chcę szybciej rosnąć, no to muszę poszerzać zakres swoich kompetencji o coś, czego inni nie dotykają. Wtedy postawiłem na automatyzację i lepsze rozumienie danych. Jaki był efekt? No po kilku miesiącach zacząłem robić rzeczy, które dla innych były czarną magią. W firmie działało to bardzo prosto. Jeśli masz unikalną kompetencję, no to ludzie zaczynają cię zapraszać do tematów, których wcześniej no, nie widziałeś na oczy. A kiedy jesteś w tych tematach, zaczynasz szybciej się uczyć i szybciej rosnąć. To tak trochę na zasadzie jakby te nowe, trudne rzeczy przelewały się na ciebie. Ta dynamika ma jeszcze jeden efekt uboczny. Wzmacnia twoją odporność na zmiany. Świat pracy nie stoi w miejscu. Automatyzacje, zmiany narzędzi, nowe technologie, zmieniające się oczekiwania wobec pracowników, to wszystko sprawia, że samo doświadczenie przestaje być gwarancją czegokolwiek. Paradoks polega na tym, że im dłużej pracujesz, tym bardziej potrzebujesz nowych umiejętności, a nie mniej. A jednak wiele osób zakłada, że skoro mają już pięć, dziesięć lub piętnaście lat doświadczenia, to rynek na sto procent ich potrzebuje. No prawda jest taka, że rynek potrzebuje osób, które rozumieją, jak się zmienia i potrafią się do tego dostosować. Dlatego właśnie inwestycje, które zmieniają kształt kariery, są tak ważne. To mogą być kursy związane z twoją branżą, jakieś szkolenia specjalistyczne, warsztaty, nawet studia podyplomowe, jeśli ich program oczywiście naprawdę wnosi coś konkretnego. Mogą to być krótsze formy, mentoringi, projekty rozwojowe, shadowingi od jakiejś bardziej doświadczonej osoby w firmie, udział w inicjatywach crossdziałowych, cokolwiek, co daje Ci nowe kompetencje i jednocześnie otwiera oczy na procesy, które wcześniej były dla Ciebie niewidoczne. Tu pojawia się jeszcze jeden element. Inwestowanie w kompetencje przyszłości. I wiem, że to brzmi jak jakiś wyświechtany frazes, no ale jest niezwykle praktyczne. Patrząc takim chłodnym okiem, rynek pracy idzie w stronę automatyzacji. Mamy A I, sztuczną inteligencję, analizę danych, jakieś uproszczone procesy. Mamy no-code i narzędzia, które pozwalają pracować szybciej bez znajomości programowania. W takich realiach osoba, która łączy wiedzę branżową z nowoczesnymi narzędziami, staje się naturalnym kandydatem do lepiej płatnych zadań czy ról. I teraz dochodzimy do kategorii trzeciej, moim zdaniem najważniejszej, bo najmocniej ignorowanej. To inwestycja w tożsamość zawodową i sposób pracy, czyli w te obszary, które sprawiają, że twoje obecne umiejętności działają kilka razy mocniej. I to nie jest nic widowiskowego. Nie potrzebujesz certyfikatów ani dyplomów. Potrzebujesz świadomości, jak pracujesz, jak organizujesz swój dzień, jak komunikujesz się z innymi, jak zarządzasz energią, a nie tylko swoim czasem. To właśnie tu mieszczą się inwestycje, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak takie miękkie, ale w praktyce decydują o tym, jak daleko dojedziesz.
Lepsza komunikacja, umiejętność prezentowania wyników, klarowne pisanie maili, praca głęboka, priorytetyzacja, organizacja dokumentów i projektów, umiejętność rozmawiania z przełożonym. To są rzeczy, które mogą zmienić dynamikę Twojej kariery bardziej niż najbardziej zaawansowany kurs techniczny. Na koniec chcę wrzucić Ci zdanie, które ostatnio napisałem na Instagramie, a które cieszyło się dużą popularnością. Wielu z nas przejada w jeden wieczór w restauracji albo wydaje na jeden impulsywny zakup więcej niż na swoją całą edukację rocznie. No i jasne, że nie ma nic złego w przyjemnościach. Pracujemy, aby korzystać z życia. Myślę, że czujesz jednak paradoks proporcji tych wydatków w tym ostatnim zdaniu, prawda? Jeśli chcesz zainwestować w swoją edukację, odwiedź stronę w w w kropka xwork kropka p l i wybierz kurs dla siebie. Link w opisie odcinka. A jeżeli podobał Ci się ten epizod, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!